To może ja zacznę tak od tego, co tutaj przed momentem sobie rozmawialiśmy, zanim jeszcze zaczęliśmy to nagranie.
Mhm.
Tak wszyscy pytają, zmęczony? Mówię, że jednak zmęczony po tej walce.
Tak, zmęczony, zmęczony. Dzień dobry wszystkim.
Właśnie, czyli co, bo najdłuższa walka jak do tej pory w ogóle, która ci się przytrafiła w czasie tej twojej przygody ze sportem, no i to trzeba przyznać, zrobiło wrażenie, tak?
Znaczy, że na mnie zrobiło wrażenie ten dystans?
Tak, ta walka. Mhm.
Znaczy, wiesz co, nie zrobił na mnie wrażenia, bo ja ćwiczę i po 2 godziny na treningu, więc jestem przystosowany do długiego wysiłku, ale racja, to najdłuższa moja walka w życiu, bo poprzednio walczyłem w kickboxingu w dwuminutowych rundach i w trójkach.
W tym pojedynku, mimo że pod koniec już czekając na werdykt, wydawało się, że rywal ma ogromną nadzieję na to, że to jednak jego ręka powędruje w górę, trzeba sobie powiedzieć, że jednak no, twoja przewaga była widoczna.
Mhm. Jak tak mówisz, to się cieszę. Ja w walce nie czułem się dobrze dzisiaj, to jest kwestia tam na przyszłość do przeanalizowania ze sztabem. No ale na pewno to ja go posłałem na deski i wydaje mi się, że te mocniejsze ciosy należały do mnie. Rywal też widać, że dobrze się czuje w klatce, w ringach, bo dobrze się tam po prostu bawił ze mną. Ja zresztą też się fajnie bawiłem. Było naprawdę fajnie, no.
Powiedz tylko jeszcze w takim razie pozwolę sobie na jedno pytanie, skoro tu już wszyscy się rwą, żeby cię popytywać o różne rzeczy.
Okej.
Mówisz o tym, że rywal dobrze się bawił w klatce, widziałeś, że ma tam jakieś doświadczenie i ma czym ewentualnie zagrozić. Zaskoczył cię tą swoją postawą?
Właśnie w poprzednim wywiadzie mówiłem, że mnie nie zaskoczył, bo wiedziałem, jakie ma mocne strony. Bardziej zdziwiłem się, że mimo że wiedziałem, co będzie robił, to odnotowywał w tych aspektach sukcesy, bo wiedziałem, że bije długie prawe kolano, że gdzieś tam uderza backfista lewą ręką i łokcia, a jednak parę razy gdzieś tam mi zagroził tym niechceniem.
Było widać, że już na początku drugiej rundy zaczął ciężko oddychać. Czy zauważyłeś to, że on już zaczyna siadać kondycyjnie? Czy jak to wyglądało z twojej perspektywy?
On po trafionych przeze mnie ciosach, przepraszam, on po trafionych przeze mnie ciosach cały czas pokazywał, że nie robią na nim wrażenia, więc nie brałem tego do siebie, a po jednym z tych ciosów to był prawy frontal, prawy tip, gdzieś w okolice przepony. Miałem wrażenie, że tak od niechcenia pokazał, że go nie boli i wydaje mi się, że to był taki moment przełomowy, ale to chyba była trzecia runda. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam.
Zebranie doświadczenia tak poza wszystkim innym chyba dzisiaj też takie no dość korzystne w sobie ten cały dystans, dłuższa walka to też jest taka dobra nauczka na początku tej przygody z MMA.
No oczywiście, pewnie, że tak, to jest świetna sprawa, a nie tylko minuta 45, więc dobrze być też w tych rundach, w tych przerwach między rundami. Cieszę się, że też może nie dużo, ale jednak były jakieś tam akcje graplerskie. Nawet udało mi się raz tam w kontrę w pierwsze tempo obalić, chyba z pasa, gdzie tak naprawdę najwięcej na co dzień trenuję tego, żeby nadganiać te braki.
Ta akcja, o której mówisz, to sprowadzenie tak po próbie backfistu ze strony rywala, to nie było spowodowane tym, że gdzieś poczułeś ten cios, jak się domyślam.
Mhm. Nie, ogólnie kilka razy mnie trafił, ale żaden z tych ciosów nie zrobił na mnie takiego wrażenia jak no nie wiem, w stylu, że powiedzmy miałem mroczki przed oczami, kręciło mi się w głowie. Parę razy mnie trafił, po prostu poczułem cegiełkę gdzieś tam w okolicy głowy i było okej, nie? Po prostu to była taka akcja, właśnie tak jak mówisz, gdzieś jak się obrócił, po prostu chyba zapiąłem klamrę i z tego poszło bolenie.
Tak było.
O, tak było.
Od razu po końcowym gongu poklepaliście się po ramionach. Te 15 minut w klatce wspólnie spędzone tworzy pewną więź i zbliża i zawsze sobie fajnie od razu tak pogratulować twardego boju.
Wiesz co, no sądzę, że coś w tym może być. Ja zawsze uważam, że walka to jest tak naprawdę takie metafizyczne przeżycie i w ogólnie walczenie, trenowanie i ten sposób rywalizacji jest taki, że wydaje mi się, że na co dzień żadna osoba, która nie walczy, nie trenuje, po prostu nie jest w stanie przeżyć takich emocji. To jest inne szczęście niż powiedzmy związane z jakimiś, nie wiem, egzaminami zdanymi czy innymi fajnymi rzeczami w życiu. To jest jednak bezpośrednia walka między przeciwnikiem i rzeczywiście to w pewnym sensie tworzy taką więź. Dobrze zauważyłeś.
No tylko jeszcze na koniec, gdybyś teraz mógł sobie zadecydować, kiedy chciałbyś wrócić, czy to jeszcze w tym roku jakaś walka, no jeszcze dwie gale z tego co wiemy, dwie gale, trzy gale nawet się odbędą jeszcze w tym roku.
Trzy, trzy.
Wiesz co, no ja uważam, że nie powinno się za często walczyć, przynajmniej w moim przypadku, gdzie trzeba robić tą wagę i to jest tak naprawdę najmniej zdrowy proces całego trenowania. Tak wstępnie planowaliśmy, żeby do końca roku w pewnym sensie wypuścić te treningi, oczywiście ćwiczyć cały czas, nie że się obijać, ale z cyklem przygotowawczym wrócić dopiero od stycznia, bo tak naprawdę przygotowania do poprzedniej walki, potem miałem przygotowania do poprzedniej walki na KSW, która była w kwietniu. Moje roztrenowanie trwało z miesiąc i potrafiłem robić 12 treningów w te roztrenowanie, więc go tak naprawdę nie było. I chyba tego mi zabrakło tak naprawdę, troszkę takiego spokoju, trenowania na spokojnie, a nie cały czas w spinie. No bo też jestem człowiekiem, nie?
No to dobrze, skoro jesteś człowiekiem, to sobie, tak, to sobie tak po ludzku to wszystko poukłada i...
Jestem, no. Lubię też ogólnie inne rzeczy robić niż trenować. Uwielbiam, co robię, ale są inne fajne opcje, nie?
To co masz do nadrobienia, nie wiem, z filmów, seriali, z gier w takim razie na luz, żeby sobie wrzucić?
Wiesz co, może nie z tego. Tak jak wspomniałem, tego spokoju trochę, nie? Bo jeżeli ja cały czas trenuję, tak naprawdę od rana do wieczora robię wszystko związane z treningiem, no właśnie, takie Bieszczady, też jadę teraz na wakacje od razu w poniedziałek i chyba takich rzeczy mi brakuje na co dzień najbardziej, jak taki po prostu luźny okres, bez żadnych spin i tej myśli nad głową, że muszę mieć koniecznie życiówkę na następną walkę.
Czyli Bieszczady.
Tym bardziej, że prawda jest taka, że częściej niż 2 razy formy życiowej w roku nie zrobisz.
To co, do zobaczenia w przyszłym roku w takim razie.
No najprawdopodobniej tak to wyjdzie, no.
Dziękujemy i gratulujemy.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.